Witam Was w kolejnej audycji, już czterdziestej. Można powiedzieć, że to już jest taka kolejna rocznica. Nawet się nie spodziewałem, że kiedyś tyle tych audycji nagram. Dziękuję Wam po raz kolejny. No za każdym razem się nie będę powtarzał, komuś za co dziękuję, ale ogólnie wszystkim dziękuję za to, że jesteście, wspieracie, słuchacie, oglądacie. Gdyby nie to, na pewno audycji bym nie nakręcał. Słuchajcie, dzisiejszą audycję chciałbym poświęcić jedenastego listopada. No, święto no nie, nie podlegające żadnej dyskusji, nie powinno na temat tego święta nie być żadnych kontrowersji, jednak jest to przykre, co politycy zrobili z tego święta. Słuchajcie, obserwuję to, co się dzieje w internecie, obserwuję to, co dzieje się w mediach, to, co dzieje się w prasie. tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, jedenastego listopada zostaje wykorzystywany jako przepychanka po raz kolejny polityczna. Większość tych polityków nie ma zielonego pojęcia o tym, co w ogóle mówi na temat odzyskania niepodległości przez Polskę. Klepią jakieś tam frazesy, klepią jakieś farmazony. Tylko jest jedna rzecz. Polska tak naprawdę nie odzyskuje niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, tylko dopiero po Bitwie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym. Od tego momentu możemy mówić, że Polska jest niepodległa, Polska jest wolna, Polska jest, Polska jest niezawisła. tysiąc dziewięćset osiemnasty rok to jest data zakończenia pierwszej wojny światowej. My przez dwa lata jeszcze trwamy w wojnie z Rosją, z Moskalami. Także to do wszystkich nie dociera, nie każdy to rozumie, bo ostatnio rozmawiałem z takim politykiem, jak mu o tej dacie powiedziałem, że tysiąc dziewięćset osiemnasty rok to jest data zakończenia pierwszej wojny światowej, a data odzyskania niepodległości przez Polskę to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty. Facet po prostu za nie mówił. Nie wiedział, co mi w tym momencie odpowiedzieć, po prostu wszystkie argumenty, jakie on tam miał, a już nie powiem, czy to będzie polityk od prawicy, czy do lewicy, wszyscy są skupieni tylko na jednym. Na dotacjach, na fundacjach, na szarpaniu pieniędzy. Zwróćcie uwagę na to, co się dzieje. Każda podupadająca jakaś tam fundacja, każde jakieś stowarzyszenie dostaje z Unii Europejskiej pieniądze na organizowanie obchodów jedenastego listopada. No jest to, jest to żenada, słuchajcie, że dwu-, trzyosobowa jakaś tam spółka wiąże się dwa trzy miesiące przed, dostaje z Unii jakieś tam pieniądze, organizuje obchody jedenastego listopadowe. Jest to po prostu przykre, jest to no po prostu powalające. Jestem przerażony ilością polityków, klechów, no kogo chcecie, wszystkich tych, którzy dorwali się do kasy, wszyscy ci, którzy lecą na kasę, oni mówią o niepodległej Polsce, oni mówią o patriotyzmie. Tylko teraz trzeba tu wrócić do Polski właśnie tej niepodległej, która tworzy się po dwudziestym roku. Dopóki Piłsudski żyje, no tego też nie będę ukrywał, Piłsudski jest dyktatorem. Trzyma Polskę twardo za pysk, dopóki Piłsudski żyje, wszystko jest w porządku. W momencie, kiedy Mościcki przejmuje władzę nad Polską, co się dzieje? W pewnym momencie wypływają fale szlachty, których przez dwieście lat praktycznie nie ma. Zalewa nas jakaś fala szlachty, zalewa nas fala kleru i tworzy się co? Sanacja. Ten, który jest u żłoba, ma bardzo dobrze. A jak wygląda zwykły polski sanacyjny chłop? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Prawdopodobnie większość z Was, osiemdziesiąt procent, pochodzi z takich rodów, bo dokładnie ja z takiego rodu pochodzę. Nędza, bieda, dwadzieścia trzydzieści dzieciorów na podwórku. Jedna wiocha o jednym nazwisku.
Przychodzą podorywki, przychodzi wiosna, co trzeba robić? Się gnój rozrzuca rękami, a wóz ciągną faceci, bo nie ma po prostu w danym gospodarstwie konia, bo nie stać. A szlachta jak w tym momencie żyje? Skąd wzięła się pieśń o cześć wam panowie magnaci za naszą niewolę kajdany? Słuchajcie, to jest do dzisiaj, do dzisiaj ta pieśń funkcjonuje. Ona zawsze brzęczy w moich słowach, jak tylko, to znaczy w moich uszach, kiedy słyszę słowa polityków, którzy siedzą w Sejmie i w Senacie. Cały czas o cześć wam panowie magnaci. Zwróćcie uwagę, co się dzieje. Są rozpasani, są zepsuci, są zgnili po prostu yy, ilością pieniędzy, żyją oderwani od społeczeństwa. Ale jest jedna rzecz, że to społeczeństwo funkcjonuje i działa. Dlaczego? Bo jesteśmy my. Jesteśmy zwykłymi, normalnymi ludźmi i my to państwo jeszcze jakoś utrzymujemy. Nie politycy. Na pewno na sto procent nie politycy i nie zepsuty kler. Nie oni trzymają te państwo w ryzach, tylko my jako ludzie, obywatele, którzy chodzimy do, do pracy, którzy zarabiamy pieniądze i my trzymamy jeszcze ten kraj jakoś w ryzach. Tutaj nie ma zasługi, czy to będzie P O, czy to będzie PiS, czy jakakolwiek inna partia. Zwróćcie uwagę na tych działaczy. Oni są oderwani całkowicie od rzeczywistości. Oni nie mają zielonego pojęcia, że większość z was żyje za tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset złotych miesięcznie. Czteroosobowa rodzina, ojciec, matka zarabia po tysiąc pięćset złotych, mają dwójkę dzieci. Oni za trzy tysiące miesięcznie mają się utrzymać, gdzie jakiś pieprzony polityk idzie i na kolację wydaje cztery tysiące złotych. Teraz już nie chcę nawet tych przykładów przytaczać, bo to jest po prostu, no jest masakra. Oglądam e, spoty polityczne nawołujące do manifestacji jedenastego listopada w Warszawie. Słuchajcie, po co tam jechać? Żeby się naparzać w imię czego? W imię jakichś chorych polityków, którzy stworzyli sobie jakąś utopię, jakąś wizję, a my wychodzimy na ulicę i za nich się lejemy. No ludzie, no przepraszam, no to jest, to jest chore. Jeżeli ja mam jechać do Warszawy, uczcić święto niepodległości, jeżeli ja mam uczcić święto odzyskania niepodległości przez nasz kraj, a jadę, słuchajcie, na imprezę, bo tu idą geje, tu idą lesbijki, tu idą górnicy, tu idą policjanci, tu idą inni, wszyscy spotykają się w jednym miejscu i wszyscy się leją. Albo słyszymy piosenkę Płonie tęcza, płonie. No słuchajcie, no to jest dla mnie po prostu chore, no każdy z... Nie wiem, naprawdę, jestem rozgoryczony tym, co dzieje się. Słuchajcie, jest to kolejna rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Dlaczego żaden polityk nie stanie na mównicy sejmowej? Dlaczego jakiś polityk nie stanie gdzieś w mieście i powie, słuchajcie, jest to okres od zakończenia drugiej wojny światowej, od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku do dwa tysiące czternastego roku, kiedy w Polsce nie ma wojny. Nikt do nas nie strzela, nie ma głodu, nie ma, nie ma jakichś tam pożóg, nie ma jakiegoś wielkiego kryzysu. Owszem, mamy siedemdziesiąty czwarty, mamy osiemdziesiąty pierwszy, mamy wywroty solidarnościowe, ale słuchajcie, w porównaniu z tym, co kiedyś działo się z Polską, my żyjemy teraz w raju. To jest najdłuższy okres w Europie, słuchajcie, bez wojen. Jeszcze takiego okresu, żeby siedemdziesiąt lat było bez wojny w Europie, jeszcze nigdy nie było w dziejach ludzkości. Prześledźcie sobie historię yy, nas, Polan, już nawet nie Polan, tylko od dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, jak Polska zostaje ochrzczona przez Mieszka pierwszego, do tego okresu. Najdłuższe okresy pokoju trwały po dwa trzy lata, rok albo przez zimę. Wiosna przychodziła, chłopi i mężczyźni, faceci łapali za miecze, topory, szli się szlachtować i się lali. Przez wszystkie te wieki zawsze była wojna. Nie było takiego długiego okresu bez wojny. Dlaczego żaden polityk nie powie, szanujmy to, co mamy? Dlaczego żaden polityk nie powie, mamy kamery, mamy laptopy, mamy, mamy to, to wszystko, mamy supermarkety, tylko wiecie, kiedy to działa, kiedy jest pokój. Jeżeli dojdzie do rewolucji, jeżeli dojdzie do jakiejkolwiek rozpierduchy, zapomnijcie o tym. Macie teraz czysty przykład Ukraina. Także wszystko to działa, wszystko jest dobrze, cały ten nasz dobrobyt jest tylko i wyłącznie skuteczny w momencie, kiedy jest pokój. Kiedy nastąpi cokolwiek, kiedy nastąpi jakiekolwiek załamanie, zapomnijcie o tym. Weźcie teraz sobie przykład Ukrainy. Mieliśmy mówić o jedenastego listopada, ale chciałbym tylko taki króciutki przykład dać. Słuchajcie, Ukraina Zachodnia, czyli Kijów, dostaje gaz na zimę tańszy od Polaków. I co robi w tym momencie Kijów i Ukraina Zachodnia? Podejmuje decyzję o zatrzymaniu, wstrzymaniu dostaw gazu na Ukrainę Wschodnią. Don, Donieck, do, do, ten, Donieck, Kramatorsk, tam nie, nie popłynie ukraiński gaz. A my Polacy mamy podwyżkę gazu dwadzieścia pięć procent. No to superaśnie. My, którzy żeśmy doprowadzili do tego, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku powstaje wiele, wiele państw, między innymi Ukraina wtedy powstaje, tylko że za chwileczkę kładzie na tym łapę Związek Radziecki i Ukraina zostaje wchłonięta w wielką oblast. Także to jest właśnie taki przykład. My Polacy daliśmy przykład w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. A teraz co się z nami dzieje? Jak my teraz wyglądamy w Europie? No, z jednej strony tworzymy tak zwaną zieloną wyspę. Tylko w jakim sensie? Długi, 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 no co trzecia polska rodzina zaczyna teraz sobie włosy rwać z głowy z powodu, że frank drożeje. Yy, kredyty drożeją, wszystko drożeje, no niestety. Taka jest cena, taka jest cena tego, że wstąpiliśmy, nie mieliśmy innego wyjścia. O, to, że wstąpiliśmy, to jest skutkiem tego, że nie mieliśmy innego wyjścia. Gdybyśmy nie przystąpili do Unii, gdyby nie pieniądze unijne, gdyby nie niemieckie pieniądze, pieniądze z Unii do Polski, słuchajcie, naprawdę w Polsce nie wiem, co by było, jakbyśmy żyli, jakby to wszystko wyglądało. Także nawiązując do jedenastego listopada, no chciałbym, żeby te obchody były naprawdę takim dniem zadumy po prostu. Nie radosne, nie jakieś tam szczęśliwe, tylko dniem zadumy, żeby ludzie sobie zrozumieli, przyswoili sobie, czym było powstanie listopadowe, czym były legiony Piłsudskiego, kim był Piłsudski, czym była pierwsza wojna światowa, czym były legiony. Słuchajcie, no bo ludzie teraz mi, jak ja wspominam, no to jest bardzo przykre. Mówię o legionach, to ludzie mi mówią o legionach, które e, tworzył Henryk Dąbrowski, które tworzył Wybicki przy e, boku, przy boku, przy boku Napoleona. Ludzie nie kojarzą legionów z Piłsudskim. Nie kojarzą tego, że właśnie Piłsudski przyniósł nam niepodległość. A kim jest Piłsudski? Piłsudski jest przez Kościół katolicki uznany za jednego z antychrystów. Dlaczego? Bo nie chciał biskupów, nie chciał klerów wpuścić od razu do Polski, nie chciał wpuścić ich do Sejmu i do Senatu. W ogóle nie chciał Sejmu i Senatu, chciał rząd dyktatorski. Dlaczego Piłsudski był niewygodny? Dlaczego później Sikorski jest Piłsudczykiem?
A Anders jest endenowcem. To są dwa przeciwległe, słuchajcie, bloki, które się zwalczają. Słuchaj, watykanowcem, przepraszam. To są dwa przeciwległe, przeciwległe bloki, które się naprzeciw, nawzajem się zwalczają. Słuchajcie, żołnierze z okresu pierwszej wojny światowej na pamiątkę wykuli sobie taki pamiątkowy medal. Nie chcieli więcej wojny, nie chcieli więcej, nie chcieli więcej strat, nie chcieli więcej tylu ofiar. Pierwsza wojna światowa, nie mówili, że jest pierwszą wojną światową, tylko jest ostatnią wojną światową, która spotkała, spotkała świat. Słuchajcie, ten symbol tego żołnierza sponiewieranego na skatowanym koniu jest naprawdę bardzo wymowny. To się więcej miało nigdy nie powtórzyć. Co my robimy w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku jako Polacy? Nie ma już Piłsudskiego, generałowie Piłsudskiego są w odwrocie. Co my robimy w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, kiedy Hitler zajmuje Czechosłowację? Jesteśmy jednym z agresorów, którzy zajmują część Czechosłowacji, czyli Zaolzie. Ktoś powie, dobrze, ale Zaolzie kiedyś było nasze. Owszem, niech sobie tak było. Tylko my, bez wypowiedzenia wojny Czechom, bez paktów, bez jakichkolwiek ostrzeżeń, najeżdżamy Zaolzie i zajmujemy Zaolzie. A rok później Hitler najeżdża nas. No słuchajcie, jeżeli mówimy o historii, jeżeli mówimy o takich przykładach, bądźmy obiektywni do końca. Polacy jako my nie byliśmy do końca kryształowi. Czystym przykładem właśnie jest Zaolzie. My, jako Polacy, wykorzystaliśmy sytuację, że Chamberlain sprzedaje, sprzedaje Czechosłowację. Dlaczego my to robimy? Kto nam to każe zrobić? Nasza armia wtedy jest w powijakach. Owszem, mamy prawie dwumilionową armię, ale opartą tylko na koniach, szablach i lancach. Polecam teraz tutaj wszystkim przeczytać sobie wspomnienia żołnierza Heinza Guderiana, który opisuje naszą armię w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Gdyby przyszło do wojny yy, żołnierz na żołnierza, lanca na lancę, Niemcy nie mieliby szans, bo w momencie, kiedy nasza kawaleria atakowała, Niemcy w popłochu opuszczali swoje stanowiska. Niemcy mieli bardzo mało kawalerii, ale co zrobili? Postawili na broń pancerną. My broń pancerną też zamówiliśmy sobie o Francuzów. Kiedy żeśmy ją dostali w trzydziestym dziewiątym roku? siedemnastego września przyznają nam kredyty Francuzi i Brytyjczycy, dwudziestego trzeciego kredyty są uruchomione. Czyli Polska kredyty dostała, które żeśmy spłacali, które spłacamy do dzisiaj. Hipokryzja? Nie wiem, jak to nazwać. Słuchajcie, kolejnym kredytem, który my żeśmy zaciągnęli, to jest kredyt, który bierzemy od Unii Europejskiej. To są, nie są pieniądze, które do naszego kraju wpływają bezpowrotnie. My to musimy oddać. Z czego, w jaki sposób i jak. Także jeżeli tu mówimy o niepodległości, jeżeli mówimy o niezależności, niezawisłości, opowiadamy o różnych jakichś tam frazesach, miejmy to na uwadze. Słuchajcie, niepodległość nie opiera się na pieprzonych supermarketach, nie opiera się na super wyposażonym mieszkaniu. To nie jest niepodległość.
To jest zależność, bo jesteśmy zależni od kogoś, kto nam to daje. Jeżeli mówimy o niepodległym państwie, to dlaczego my dzisiaj nie mamy potężnej, no znaczy potężnej armii, która jest w stanie obronić czterdziesto-czterdziestopięciomilionowe państwo? Nie mamy takiej armii. Jest to przykre, są to przykre słowa, bo sam jestem żołnierzem, słuchajcie, jest to bardzo przykre to, co mówię. Dlaczego nie mamy struktur e, policyjnych, które są w stanie zabezpieczyć, zapewnić nam bezpieczeństwo? Dlaczego struktury bankowe, które są w Polsce, są strukturami zachodnimi? Wskażcie mi chociaż, no jesteście bardzo mądrymi ludźmi, ci, którzy mnie słuchają. Macie internet, pokażcie mi chociaż jeden niezależny polski bank. Jedną polską niezależną gazetę. Jedną polską niezależną telewizję. Pokażcie mi nawet linie lotnicze w Polsce, które są niezależne. No słuchajcie, cały nasz przemysł, wszystko to, co my mamy, no my tego w sobie nie mamy. To jest czyjeś, to jest unijne. No a jeżeli jest unijne, to jest niczyje. A jeżeli jest niczyje, to znaczy, że jakaś pieprzona korporacja trzyma na tym łapę. I teraz wracając do obchodów właśnie jedenastego listopada. Jest to bardzo przykre. Słuchajcie, dlaczego ja nie działam w fundacjach? Dlaczego ja nie działam w jakichś tam stowarzyszeniach? Gardzę takimi rzeczami. Bo w momencie, kiedy powstaje takie stowarzyszenie, powstaje jakiś tam zarząd, od razu pierwsza myśl to jest tylko w momencie, kiedy zakłada się coś takiego, dotacje z Unii. Żeby dostać trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy, potem jakoś na boku rozprowadzić te pieniądze, żeby każdy był z tego syty. Fundacja jak nic nie robiła, tak nie robi. Obrażam tu fundacje, fundacje, które naprawdę robią bardzo dużo, czyli Fundacja Jurka Owsiaka, który i tak od społeczeństwa już dostaje po dupie i to cienkie baty, bo nie może się rozliczyć. Słuchajcie, tu nie chcę teraz wchodzić. Do tego Fundacja Janiny Ochojskiej, fundacja innych aktorów, którzy pozakładali. O takich fundacjach tutaj przepraszam, jeżeli uraziłem. Mówię o takich fundacjach, które powstają z dnia na dzień, a po roku już tych fundacji nie ma. Które tylko nastawiają się i wyłącznie na zysk. To jest po prostu takie pasożytnictwo. Kto nas tego nauczył? Kto nam dał taki mechanizm? Na pewno nie ja. I na pewno też nie wy. Słuchajcie, chciałbym, żeby młodzi ludzie szczególnie zrozumieli, czym była pierwsza wojna światowa. Kiedy my odzyskujemy niepodległość. jedenastego listopad tysiąc dziewięćset osiemnasty rok to jest data zakończenia pierwszej wojny światowej. Później nie, większość nie będzie kojarzyła, że przez dwa lata żeśmy się tłukli cały czas z Moskala, Moskalami. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku jest słynna bitwa warszawska, tak zwany cud nad Wisłą. Polecam, poczytajcie o tym. Jest to naprawdę cud nad Wisłą, że Polacy tą bitwę w ogóle wygrali. Nie chcę już tutaj przytaczać y, kilku rzeczy, bo zostałem nazwanym y, Moskalem, prorosjaninem, miłośnikiem Rosjan, ale poczytajcie sobie na temat właśnie bitwę pod Warszawą. Bitwę warszawską, jest, jest kilka książek, jest trochę materiału, poczytajcie sobie tą książkę. Jest taki polski serial, chyba on się nazywał tysiąc dziewięćset osiemnaście, też wam polecam. Zobaczycie skąd, kto jako pierwszy, jakie legiony nosiły symbol trupiej czaszki i dwa piszczele. No nie powiem, że to byli Polacy, ale jednak na nas padło i my mieliśmy takie dwa komanda. Ale to było w słusznej sprawie, także polecam. Obejrzyjcie sobie ten film i zapoznajcie się z materiałem. Później kto symbol przejął, wiadomo, nie będę do tego nawiązywał. Jednak ten medal, niech on będzie symbolem pierwszej wojny światowej. Jest to z jakiegoś pobojowiska, z jakiejś e, Szczerze wam powiem, nawet nie pamiętam, skąd mam ten medal. To jest e, przypadek, że ostatnio buszując właśnie w swoich jakichś tutaj rzeczach, już uznałem, że on zaginął, wpadł mi w ręce. Słuchajcie, jest to medal żołnierzy, którzy walczyli na polach pierwszej wojny światowej, Verdun, e, Ypres, tam gdzie użyto po raz pierwszy raz e, gazów bojowych. Stąd się wzięła nazwa Iperyt, czyli kwas musztardowy, gaz musztardowy, różnie to sobie nazywajcie. I kolejna sprawa. Dlaczego przychodzi jedenastego listopada? Jest tysiąc dziewięćset osiemnasty rok, a grupy rekonstrukcyjne występują na takich spotkaniach w mundurach Feldgrau z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego, żołnierze Wehrmachtu, żołnierze S S z lat tysiąc dziewięćset czterdziesty do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. I w tym momencie mi po prostu ręce opadają. Jeżeli ktoś organizuje obchody rocznicowe z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, dlaczego ładuje tam faszystowskie oddziały z lat tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty? Tego już absolutnie nie rozumiem, a tu w tym momencie pieniążki płyną nieprzerwanym strumieniem. Na takie rekonstrukcje, na, na mundury, na uzbrojenie. Wystarczy założyć tylko w tym kierunku jakąś malutką fundację. Zresztą sami wiecie, sami widzicie, co się dzieje. Dlaczego jest bardzo mało? Byłem na kilku takich rekonstrukcjach. Teraz jestem zdegustowany, nie jadę na żadną. Nigdzie nie pojadę, po prostu jak mam jechać oglądać kuchnie polowe, grille i bajery na polach bitew, no po prostu ręce opadają. Jeżeli mam ochotę uczcić żołnierzy okresu pierwszej wojny światowej, jadę sobie tam sam. Jadę sobie sam na jeden cmentarz, na drugi cmentarz, na trzeci cmentarz, o których większość tych ludzi nie ma zielonego pojęcia. Pokazywałem wam cmentarz właśnie spod Łodzi, spod Gałkówka. O nim nikt praktycznie nie pamięta. Tam teraz może zapłonie kilka, kilkanaście świeczek. Ale na przykład w innym miejscu, gdzie będzie wielka rekonstrukcja, gdzie będzie około tysiąca żołnierzy niemieckich z czterdziestego czwartego roku, większość w mundurach S S-manów, będzie około dwunastu do trzynastu tysięcy. Będą latały Messerschmitty, będzie wielka parada wojskowa wojsk niemieckich. Słuchajcie, no to już normalnie ręce opadają. Dlaczego my czcimy, dlaczego u nas teraz w Polsce wziął się kult żołnierza niemieckiego? Weźcie sobie na przykład grupy rekonstrukcyjne. Będzie ich dziesięć. Jak sobie myślicie, w ilu tych dziesięciu grupach będzie na przykład grób polskich z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w pełnym umundurowaniu? Może jedna? Reszta to będą wszystko Niemcy. I to niektórzy większość będą w oryginalnych mundurach. Skąd oni mają na to pieniądze? Znam kilka osób tak lekko faszyzujących na początku, za-, założyło sobie grupę rekonstrukcyjną. Przejęli mundury, tylko co się stało po dwóch latach? Oni przejęli ideologię. I to jest bardzo przykre. Także wracając jeszcze raz do jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Jest to data zakończenia drugiej wo-, pierwszej wojny światowej, przepraszam. Jest to nie tylko moje zdanie. To są zdania historyków, wielu ludzi, którzy zostali przez te słowa wyrzuceni z uniwersytetów, odsunięci od władzy.
Dla mnie pierwsza, znaczy Polska odzyskuje pełną niepodległość dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, później następuje okres sanacji, później mamy dziewiętnaście lat pokoju, druga wojna światowa, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok i tu e, według wszystkich, całego polskiego społeczeństwa zniewolenie przez Rosjan, dziewięćdziesiąty rok, wyzwolenie, dobrobyt. I zwróćcie uwagę, od dziewięćdziesiątego roku do tej pory, jak my korzystamy z tej niepodległości. Czy my jesteśmy tak naprawdę niepodlegli? Czy Polska jest nie-, niezawisłym krajem? Czy Polska jest wolnym krajem? Czy my sami możemy o sobie stanowić? Czy młody człowiek w Polsce, który kończy osiemnaście lat, ma jakieś perspektywy, no nie ma jakiegoś tam wykształcenia super, nie ma ustawionych rodziców, nie ma zaplecza finansowego, czy on da sobie w tym kraju radę? Nie. Pierwsze co robi, podejmuje decyzję, wyjeżdża do Anglii, do Irlandii, do Holandii, do Belgii, gdziekolwiek, bo jeżeli dostanie pracę, to dostanie u nas w jakimś supermarkecie albo w składzie budowlanym za tysiąc pięćset złotych. Także z jednej strony to się tylko możemy cieszyć, że tak jest, że nie chodzimy głodni i nikt do nas nie strzela. Ale niepodległość nie polega na pełnym brzuchu i na pięknie wyposażonym mieszkaniu. To jest głębsza sprawa, słuchajcie, nie potrafię tego wytłumaczyć. Ten, kto jest patriotą, na pewno to rozumie. Na pewno zrozumie moje słowa, moje zroz-, rozgoryczenie, słuchajcie, także to nie jest jakiś tam stek wylewanych przeze mnie żali. To jest coś, co mnie jako Polaka, patriotę naprawdę po prostu gnębi. Coś, co mnie gdzieś wewnętrznie pali, coś mnie żre. Oglądam, słuchajcie, ministra obrony narodowej, oglądam jakichś tam generałów, oglądam polityków. Jedno wielkie szambo. Znowuż papierowe wojsko, znowuż papierowa armia. Słuchajcie, gdyby teraz doszło do czegokolwiek, jak plujemy na tego Putina, plujemy na tą Rosję. Nie daj Bóg, żeby kiedykolwiek doszło do inwazji Rosji na Polskę. Według standardów niemieckich w ogóle NATO linia obrony zaczyna się dopiero na Odrze. A tam kończy się Polska. Nie każdy wie o tym, że Polska zaczyna się od wschodu na Bugu, kończy się na Odrze. Wisła nie jest żadną zaporą, żadnym przejściem dla, dla Rosjan. Także zostawiam pod rozwagę. No to są ciężkie słowa, słuchajcie, każdy, żeby... Miałbym taką, taką nadzieję, żeby jedenastego listopada ci ludzie, którzy jadą na te zadymy do Warszawy, żeby po prostu zrozumieli, żeby przemyśleli, po co, dla kogo. Na pewno to nie wniesie nic dla górników, dla, dla, dla innych branż, to nie wniesie nic. Będą się lały, będą się lali ludzie, normalnie zwykli, tacy jak ja i wy. Oni się będą lali, a politycy w tym czasie będą sobie gdzieś bezpiecznie siedzieli w hotelach, będą sobie gdzieś bezpiecznie siedzieli w jakichś kurortach, będą sobie popijali gorzały i będą się cieszyli, że jest tysiąc tych, pięćset tych i się zwarli w ramie ich, w, w ramach, w ramach, w ramach ich jakiejś ideologii. Uwierzcie mi to, że i politycy, i biskupi, i ten kler z wielkiego wierzchołka, oni wszyscy razem trzymają się kupy.
My dla nich jesteśmy tylko narzędziem i wyrobnikami. Słuchajcie, no chciałbym zakończyć tą audycję, no gorzka, no niestety nie zawsze można mówić same fajne słowa, nie zawsze można y, mówić piękne słowa, nie można zawsze cukrować, ale niestety, jeżeli było w tym nawet dwa procent prawdy, co ja teraz tu powiedziałem. Była to gorzka prawda, może ta prawda do kogoś dotrze, może jakiś tam normalny polityk doceni słowa zwykłego ludu, bo ja teraz przemawiam do was jako normalny, zwykły człowiek. Nie podoba mi się to, co robi mój, mój rząd. Nie podoba mi się to, co robią moi politycy. Słuchajcie, absolutnie mi się to nie podoba. Jesteśmy, żyjemy w takim wielkim jarmarku. Wygrywa ten, kto da za darmo więcej ze swojego stoiska. Ten, który bardziej kupczy, ten, który bardziej kłamie i oszukuje, ten wygrywa. A my jesteśmy w tym wszystkim tylko biernymi takimi obserwatorami i ofiarami.